Robimy test. Malujemy sobie kawałek ściany. Agatka zaczęła małym wałkiem, ja przejdę do konkretów. <laughs> Serdecznie Was witamy ponownie na kanale Dom jak malowany. Obiecałyśmy, że będzie trochę o malowaniu ścian, także dzisiaj podjęłyśmy decyzję z Agatką, że pokażemy Wam, jak łatwo jest pomalować ścianę. A dlaczego? Dlatego, że bardzo dużo kobiet boi się złapać za pędzel bądź wałek, także my chcemy Wam dodać trochę śmiałości. Dodatkowo idzie wiosna, więc trzeba pomyśleć o, o remontach w domu, drogie panie i drodzy panowie. Panowie to sobie pewnie z tym poradzą doskonale. Natomiast my chcemy przekonać kobiety do malowania. Zatem będziemy od tego przede wszystkim, jakie są rodzaje farb.
Lateksowe, ceramiczne, winylowe i kredowe. Bardzo ważne, żeby odpowiednio dobrać do powierzchni, którą mamy zamiar malować.
Dokładnie. I tu jest całe clue zawarte, ponieważ ja tutaj mam lateksową, jak widzicie, cała jest pomazana przez moją córcię Holę i poprzez szorowanie meblami w tą i z powrotem. Gdyby to była farba ceramiczna, to bym mogła wziąć gąbkę i sobie ładnie ją umyć, dlatego że one są bardzo dobrze odporne na jakieś ścieranie jakichkolwiek powierzchni, jak są zwierzęta w domu, dzieci właśnie zwłaszcza, to, to bardzo się dobrze sprawdzają. Winylowe też zresztą w łazienkach, w kuchniach.
Dokładnie.
Kredowe mają chyba najmniejszą taką odporność.
Tak, natomiast są najbardziej naturalne, jeżeli chodzi o skład.
Dokładnie. No i oczywiście my dzisiaj pokażemy Wam przygotowanie, co trzeba zrobić, żeby się przygotować do malowania. A może jeszcze wspomnijmy trochę o kolorze.
Yy, tak, no w zależności od tego, czy jeżeli odświeżając ścianę, czy mamy już, yy, czy pozostał nam ten kolor, który yy, mamy yy, na ścianie wcześniej pomalowany, yy, to jeżeli go mamy, to oczywiście możemy wykorzystać go do odmalowania tej powierzchni.
Mhm. Mm.
Natomiast jeżeli nie mamy tego koloru, to też nic strasznego się nie dzieje. E, Producenci e, posiadają takie wzorniki kolorów, e, dzięki którym możemy sobie spokojnie dobrać ten kolor na ścianie do bazy kolorystycznej, którą dysponują i którą mogą nam później wymieszać w sklepie.
I warto nawet, uważam, wypożyczyć sobie taki wzornik ze sklepu, bądź jeżeli sklep nie posiada albo z jakiejś przyczyny nie chce nam pożyczyć, to ja proponuję zasupportować się takimi saszetkami.
Jak najbardziej.
A dlaczego? Że często kolor w danym pomieszczeniu wygląda inaczej jak później w naszym domu.
Tak.
Więc tu jest bardzo łatwo popełnić błąd. Zachęcam do zakupu takich drobnych saszetek. Zresztą użyjmy jakiejś.
W niewielkiej cenie możemy sobie zweryfikować, czy dany kolor będzie nam odpowiadał.
Tak. Użyjemy tej? Słuchajcie, użyjemy małej jednej saszetki. Kolor przejrzysta akwamaryna może być. Tutaj mamy kuwety, które się później wymienia.
Brzmi pięknie.
Ale małym wałeczkiem możemy chyba, co? I tylko tak pokazać, jak po prostu...
Yy, aha, najpierw żeby sprawdzić.
No tak, sprawdzimy sobie. Yy, Także, szanowne panie, jeżeli robicie test, zresztą nie mogę tak uogólniać, panie i panowie może powinnam, co? Przesłanie do wszystkich. Yy, Oj, wrzuciłam to. Generalnie robimy test, malujemy sobie kawałek ściany.
Sprawdzamy, czy kolor nam odpowiada.
Mhm.
Ważne jest też to, że kolor zupełnie inaczej może wyglądać na początku, od razu po pomalowaniu, a zupełnie inaczej po pewnym czasie. Ten odcień może się delikatnie zmienić. Miejmy też na uwadze to, że kolor zupełnie inaczej wygląda o różnych porach dnia. W zależności od tego, jaka to jest farba, to może być powiedzmy pół godziny, ale pierwsza warstwa tak, dłużej.
Pierwsza warstwa, a druga już zazwyczaj dłużej.
Pamiętajmy też jeszcze o jednej bardzo istotnej <laughs> rzeczy, jak kolor będzie wyglądał o konkretnej porze dnia, więc możemy zrobić tak, w ten sposób, że pomalować element, poczekać nawet cały dzień, żeby zobaczyć, jak ten kolor zachowuje się rano, wieczorem, bo słońce powoduje delikatne zmiany, jeżeli chodzi o ton koloru, więc sprawdźmy to, żeby później nie żałować.
Dlatego warto właśnie pomalować tą saszetką, słuchajcie. Mm. Obserwować. Mhm. Mhm. Dokładnie. Ja sobie tutaj przygotowałam kuwetę do nalewania farby, ale właśnie jedną wyjmiemy. Teraz o, włożymy drugą. Mamy drugą gotową. Słuchaj, może zaczniemy odcinać, Agatka, co?
Odcinanie. Tak, to jest bardzo istotne, żeby również przygotować sobie tą ścianę, którą będziemy malować.
To wrzućmy na razie cały sprzęt tu. Zabezpieczyć. Od tej strony zaczynamy?
Tak, może być.
Takie robotne baby jesteśmy, nie?
Pomimo tego, że my tutaj nie szpachlujemy tej naszej ściany i nie dajemy żadnych podkładów, warto jest właśnie zabezpieczyć chociażby te elementy, których nie chcemy później czyścić, które mogłyby się przy tym malowaniu pobrudzić.
<laughs> Listwę dolną chcesz okleić, kochana, żeby tak było porówno?
Tak, bardzo proszę.
Malujemy najpierw pędzlem. Odcinamy powierzchnię od taśmy. Wlejemy sobie tą farbę. Otworzysz, Agatka? Ona jest już tak uchylona. Mhm. Cóż za współpraca.
Proszę.
To się musi udać. Dobrze.
Tutaj jesteśmy w bardzo komfortowej sytuacji, ponieważ ściana była malowana e, jakiś czas temu, ale e, farba e, użyta do tego malowania e, została e, przechowana w odpowiedni sposób, więc e, bez e, jakiejś pomyłki możemy e, ją zastosować i nie będzie widocznych różnic pomiędzy e, innymi ścianami, a tą, którą w tej chwili odświeżamy.
Tak. Także teraz jest czas na odcinanie. Odcinamy sobie pędzlem.
Tutaj też odetniemy. Ten pędzel akurat dobrze służy, bo jest po skosie.
Jeżeli dysponujemy różnymi szerokościami wałków, warto jest to wykorzystać, żeby ułatwić sobie pracę. Po użyciu pędzla zabieramy się za malowanie najmniejszym wałkiem. Nabieramy farbę na wałek tak, żeby z każdej strony musi być dobrze namoczony farbą, odciśnięty.
Słuchajcie, to tak, Agatka zaczęła małym wałkiem, ja przejdę do konkretów. <laughs> Na statywie będziemy malowały teraz. No to co, Agatka, łapiemy za wałki? Od góry do dołu, szanowni Państwo, tak? Wiosna idzie, słuchajcie, do pracy trzeba się wziąć, odświeżać mieszkania.
Zachęcamy nie tylko do odmalowywania na ten sam kolor, ale również do zmiany kolorów.
Nie bać się kolorów.
Poszukajmy może czegoś nowego.
Dokładnie. No i co, żegnamy się w tym odcinku. Mam nadzieję, że ośmielicie się już, drogie panie i panowie, którzy do tej pory nie, nie malowali ścian, do tego, żeby złapać za pędzel, za, za wałek, za farbę i odświeżyć swoje domy na wiosnę. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.